W zasadzie nie powiem niczego zaskakującego, ale to, co powiem, jest tak naprawdę clue podejścia Donalda Trumpa do polityki zagranicznej, czyli nieprzewidywalność. Oczywiście możemy do pewnego stopnia na temat przewidywać ewentualną politykę zagraniczną Donalda Trumpa na podstawie pierwszej kadencji. Tutaj można by się spodziewać, że jeżeli chodzi o relacje z Polską, no to one mamy podstawy, żeby sądzić, że one mogą dalej być bardzo dobre, takie jak były za pierwszej kadencji Trumpa. Natomiast trzeba pamiętać, że druga kadencja Trumpa to nie będzie prawdopodobnie proste przedłużenie pierwszej kadencji. Pamiętajmy, że Trumpa nie było 4 lata u władzy. Trump może do pewnego stopnia, nawet w dużym stopniu, kierować się pewnymi sentymentami, to znaczy no, nadal nie uznał swojej porażki. Nadal nie uznał swojej porażki w wyborach w 2020 roku. To ma istotne znaczenie. Bardzo możliwe, że będzie chciał rozliczać swoich poprzedników. Bardzo możliwe, że będzie chciał dokonać bardzo dużego przeorania administracji publicznej. To może mieć wpływ na wszystko w swojej walce z tak zwanym deep state'em. Także no nieprzewidywalność to jest główny wyróżnik polityki zagranicznej ewentualnej drugiej administracji Donalda Trumpa.
A czego możemy się spodziewać po Kamali Harris? Ona chce kontynuować dzieło Joe Bidena, ale czy kwestia Ukrainy i osiągnięcia ewentualnego pokoju na bardziej korzystnych zasadach dla Ukrainy jest czymś realnym obecnie?
Jeżeli chodzi o Kamalę Harris, w tym momencie ja słyszałem ostatnio dużo takiej opinii, że nie wiemy tak naprawdę, nie znamy jeszcze do końca, Kamala Harris nie ma doświadczenia w polityce zagranicznej, nie mamy podstaw, żeby stwierdzić, że wiemy o Kamali Harris, o ewentualnej polityce Kamali Harris wystarczająco. Ja uważam, że wystarczająco wiemy. Oczywiście no, pełen obraz otrzymamy, jeżeli Kamala Harris wygra wybory, natomiast prawdopodobnie będzie to w dużej mierze przedłużenie obecnej administracji Joe Bidena. Jeżeli chodzi o Ukrainę, należy spodziewać się dalszego poparcia dla Ukrainy, natomiast ostatnia retoryka, bardzo zaciekawiła mnie ostatnia retoryka Joe Bidena, ponieważ jeszcze odkąd wybuchła wojna na Ukrainie, nie przypominam sobie, żeby Joe Biden tak wyraźnie akcentował, że Ukraina musi wygrać. Pojawia się co ostatnio bardzo często słowo wygrana. Oczywiście zobaczymy, do jakiego stopnia to znajdzie przełożenie w realnych działaniach. Do jakiego stopnia, czy ten pakiet ostatni, przykładowo pakiet wsparcia dla Ukrainy, w ramach którego administracja Joe Bidena chce wykorzystać pieniądze, które pozostały do końca roku budżetowego, czy w ramach tego pakietu wsparcia znajdą się różne rodzaje uzbrojenia, o których nie mówi się Nie mówi się oficjalnie. Także zobaczymy, czy za słowami pójdą czyny, ale dlatego też no, nie sposób przewidywać w tej chwili, czy tutaj dojdzie do jakiegoś przyspieszenia. Raczej będzie to kontynuacja. W przypadku Kamali Harris będzie można mówić o kontynuacji polityki wobec Ukrainy prowadzonej przez administrację Joe Bidena.